Siemanko boiskowe świrki, wkurzony Ronaldo nokautuje kolegę z drużyny, na murawę wbiega kibic, a Wojciech Szczęsny zalicza nieudane wyjście na połowę boiska. Oprócz tego opowiem wam dzisiaj o kilku naprawdę ciekawych faktach z tego pogromu Manchesteru City. Zobaczycie na przykład sędziego, który ewidentnie kocha swoją pracę, a następnie pokażę wam kolejne przejawy piątkomanii we Włoszech. Możecie spodziewać się także tematu Ramseya, który zostanie jednym z najlepiej zarabiających piłkarzy na świecie, a ciekawostką odcinka będzie niezwykły gest Boatenga. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Krzysztof Piątek zdobył na tym weekendzie kolejną bramkę, a we Włoszech cały czas panuje piątkomania. Po raz kolejny w studiu popis dał znany włoski komentator.
Piątek, tiro, Piątek, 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 piątek,
Go, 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 go! Pio, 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 pio.
piątek.
A tak kolejną bramkę Bombera świętowali trampkarze Milanu. Te jego pistolety stają się powoli sławne na całym świecie, a włoskie media po raz kolejny wybrały go piłkarzem meczu. Za co tak wysoka ocena? Nie chodzi tutaj nawet o tą bramkę, a o to, jak Krzysiek schodził do linii środkowej i rozgrywał piłki na boki do Suso oraz Çalhanoğlu. Obejrzyjcie sobie potem filmiki Piątek versus Cagliari, a na pewno przyznacie mi rację, że oprócz tych czterech goli w trzech ostatnich meczach zaczyna on wnosić do Milanu także wiele, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki oraz wygrane pojedynki. Bramka z Cagliari była piętnastym golem Krzyśka w tym sezonie ligowym i była ona zarazem odpowiedzią na gola Ronaldo w meczu z Sassuolo. Tam to dopiero było ciekawie. Zacznijmy może od tego wtargnięcia kibica na murawę. Koleś musi być naprawdę niezłym boiskowym świrkiem, skoro zaryzykował różne kary i zakazy stadionowe za kilkusekundowe spotkanie z Ronaldo z najbliższej możliwej odległości. Po raz kolejny spóźniona była ochrona, a dla Ronaldo takie akcje stają się powoli normą. W końcu to nie pierwszy i pewnie nie ostatni raz, gdy w trakcie meczu podbiega do niego jakiś szalony kibic. Oprócz kolejnego rekordu, jakim była asysta lub gol w dziewięciu wyjazdowych meczach Juventusu z rzędu, Ronaldo znokautował także swojego klubowego kolegę. Portugalczyk był wściekły na sędziego za przerwanie akcji Juve i wybijając piłkę z całej siły trafił w głowę samego Khedirę. Dostać taką bombicę od Chrisa z kilku metrów prosto w głowę to na pewno nic przyjemnego. Gorzej to chyba tylko byłoby stanąć w murze, gdy do wolnego podchodzi Roberto Carlos. Z innych ciekawych informacji Szczęsny nie tylko zaliczył świetną interwencję, ratując Juve w sytuacji sam na sam, ale i także blisko był popełnienia wielkiego babola. W zasadzie to uratowała go tylko nieskuteczność napastnika Sassuolo. Ciekawostką może być także wspaniała seria starej damy dwudziestu siedmiu meczów bez porażki w lidze. Ostatni raz podobną serię rozpoczęli cztery lata temu i wtedy skończyło się to na dwudziestu sześciu meczach.
Tego jeszcze nie było. Po przegranej cztery do zera z Bournemouth Chelsea dostała jeszcze większe lanie od Manchesteru City. Kibice The Blues tęsknią w tym momencie już chyba nawet za autobusem Jose Mourinho. W erze Premier League jeszcze nigdy nie doznali tak wysokiej porażki. City po prostu ich zniszczyło, a bohaterem meczu został Kun Aguero, który popisał się hat-trickiem. Argentyńczyk został przy okazji szóstym zawodnikiem w historii Premier League, który miał udział aż przy dwustu bramkach swojego zespołu. Po necie krąży już masa memów wyśmiewających Chelsea. Wiele krytyki spadło także na Sarriego, który nie podał ręki Guardioli, a ja wyjątkowo chciałbym zwrócić uwagę na sędziego, który ewidentnie lubi to, co robi. Zresztą zobaczcie sami na przykład jego gest przy rzucie karnym dla City, albo jak robił sobie żarciki z Aguero, który chciał zabrać piłkę jako zdobywca hat-tricka. Oby więcej takich sędziów. B B C Sport poinformowało nas, że Aaron Ramsey podpisał wstępny kontrakt z Juventusem, na mocy którego zarobi czterysta tysięcy funtów tygodniowo. To więcej niż na przykład Gareth Bale, Kylian Mbappe czy Robert Lewandowski, a większą tygodniówkę ma w tym momencie tylko pięciu piłkarzy w Europie. Skąd tak wysoka płaca? Głównie ze względu na to, że Juve nie wyda ani złotówki na jego transfer. Walijczyk przeniesie się do Turynu na zasadzie wolnego transferu z powodu kończącego się kontraktu z Arsenalem. Ramsey to naprawdę świetny piłkarz, ale mimo wszystko uważam, że te zarobki to lekka przesada. Przecież to prawie tyle samo, ile dostaje Neymar w Paryżu. Przy okazji będzie to rekord zarobków, jeżeli chodzi o piłkarza rodem z Wielkiej Brytanii. Barca zremisowała swoje trzecie spotkanie z rzędu. Przed porażką uchroniły ich tylko i wyłącznie świetne parady Ter Stegena, a jedną z nich właśnie widzicie na ekranie. Real traci do nich już tylko sześć punktów, a przecież przed nami ligowe starcie tych drużyn na Santiago Bernabeu. Z pozaboiskowych ciekawostek nowy piłkarz Blaugrany Kevin Prince Boateng zaskoczył jednego z graczy menadżerów piłkarskich, który wrzucił do sieci taki wpis. Kevin, powinieneś zwrócić mi pieniądze, które wydałem na twój transfer, skoro odszedłeś do Barcelony. Przesłać ci mój numer konta? A teraz zobaczcie jego reakcję po tym, jak Boateng przesłał mu pieniądze. Nie, to niemożliwe, nie wierzę. Chciałbym kupić bilet i wybrać się do ciebie, aby uścisnąć ci dłoń i zrobić z tobą zdjęcie. Pieniądze, które mi przesłałeś, trafią na cele charytatywne. Przypominam, że już dzisiaj wraca Liga Mistrzów. Jeżeli chcecie porozmawiać na temat tych meczów, zapraszam was na największą grupę bukmacherską w Polsce, Zawód Typer. A jeżeli nie wiecie, co zagrać i szukacie typów na najbliższe dwa dni, zajrzyjcie na ten filmik Liga Misiów. Z ciekawostek mogę tylko dodać, że nie wystąpią kontuzjowany Cavani oraz lider Borussii Dortmund Marco Reus. Potwierdzone info. Do zobaczenia w jutrzejszym podsumowaniu tych meczów na moim kanale. Piąteczka.